Cześć wszystkim, witamy na Internet Becie. Kolejne nasze wakacyjne, właściwie już końcówkowo wakacyjne wydanie podcastu. Dzisiaj moim i waszym gościem Łukasz Kępiński, C E O Tears of Joy. Łukasz, jak w ogóle na Becie ci się podoba? Wiem, że no, jesteś tutaj już któryś raz z rzędu.
Dzień dobry, podoba mi się niezmiernie, niezmiennie yy, i jestem tak, no nie wiem, tam piąty chyba raz, yy, jest super, jest, świeci słońce, jest ciepło, yy, są znajome twarze, są fajne prelekcje, czyli, yy, czyli jest tak, jak powinno być.
Tak, na pewno jest też dużo miejsca na rozmowy biznesowe, rozmowy o marketingu, o reklamie. No i też bardzo się cieszę, że udało nam się tutaj ciebie ściągnąć do naszego miasteczka e-commerce'owego małego, żeby porozmawiać właśnie o reklamie związanej z social mediami, a jak social media, no to też duża rola influencerów w tym wszystkim. My często się spotykamy z naszymi klientami, którzy no pytają, czy ja powinienem zainwestować w influencer marketing, jak to w ogóle zrobić, czy będzie mnie stać, czy się opłaca. No i właśnie, czy w ogóle influencer marketing się opłaca? Wydaje mi się, że to jest takie banalne pytanie, ale on się na pewno opłaca, ale na pewno nie zawsze. Od czego to w ogóle zależy i kto powinien w ogóle korzystać z pomocy influencera, ze współpracy, bo to też może wytłumaczmy, czy to jest w ogóle współpraca, praca, czy partnerstwo?
Dużo pytań. Yy, mi się opłaca, bo prowadzę agencję, która <laughs> robi influencer marketing, yy, ale yy, czy firmom się opłaca? No myślę, że tak, skoro te budżety są na to przeznaczane. Czy, czy, z czego to wynika? Myślę, że z tego, że ze zmiany sposobu konsumpcji treści w internecie, no jednak ci influencerzy są troszkę taką powierzchnią reklamową i ludzie no chętniej posłuchają o produkcie czy usłudze, jeśli powie to influencer, niż pokaże to baner reklamowy. To jest jedna rzecz. Więc, więc tutaj no, no, no widać, że te budżety są i rosną. Czy się opłaca? Opłaca się, jeśli to jest robione z głową, więc to jest taka banalna odpowiedź. Tu jest też sporo czynników. Czynniki takie, po pierwsze, czy my w ogóle mamy pomysł na ten influencer marketing, to jest jedna rzecz. Czy wiemy, co chcemy mówić i z kim chcemy mówić, jakie kanały chcemy wy- wykorzystać, bo influencer marketing to nie jest po prostu influencer, ale to są kanały, z których ten twórca korzysta, też co on tworzy, co on mówi. No jest to bardzo złożony problem i z jednej strony są od tego agencje, żeby klientom pomóc, z drugiej strony warto te kompetencje też budować wewnętrznie, żeby się nie naciąć czy chociażby na agencję, czy po prostu budować te kompetencje w środku, bo to tak jak też z kompetencjami mediowymi, to w środku, jak tu mówimy o e-commerce, to ma miejsce, czyli E-commerce budują jednak, no bo to jest ta wiedza, którą najlepiej trzymać u siebie w or- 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 organizacji, więc im większy klient, to też te kompetencje influencerskie są w środku. To na pewno obserwuję.
Okej. No a powiedz mi, załóżmy, że ja jestem właścicielem e-commerce'u. Niestety nie, a szkoda, bo duży, duży teraz hype i faktycznie rynek się mocno rozwija. Ale załóżmy, że jestem właścicielem e-commerce'u, produkuję meble, dajmy na to, razem ze szwagrem w garażu. No i wypuszczamy w małych seriach na swój mały e-commerce postawiony na jakiejś tam platformie. No i stwierdzamy, że faktycznie nasze stoliki to są takie rustykalne, takie boho, no takie fajne, nośne hasła. Widziałem, że dużo gdzieś tam i instagramerek, instagramerów ma gdzieś tam u siebie podobne meble w mieszkaniu, dlatego też na tej fali trochę płyniemy, ludzie to kupują nas jest taniej. No i teraz stwierdzam, kurczę, gdybym wysłał takiemu influencerowi ten mój stolik, to może sprzedaż się poprawi. No i teraz pytanie, czy to faktycznie tak jest? Ile ja powinienem za to mniej więcej zapłacić? Czy w ogóle powinienem to robić?
Jeśli robisz to ze szwagrem, mówiłeś, tak, w garażu?
Może, może to być szwagier.
Dobra, ten, więc jeśli robisz to ze szwagrem w garażu, to ja proponuję najpierw zdobyć wiedzę. W sensie nie iść do agencji, żeby zrobiła tę kampanię za ciebie, bo prawdopodobnie po pierwsze masz za mały budżet jeszcze na początku, żeby, no bo to kosztuje ob- obsługa też, tak? Więc zakładam, niestety to będzie przykre, ale że agencje potraktują cię tak troszkę jak te agencje chociażby, nie wiem, czy S E O, które tam robią pozycjonowanie, nie wiem, czy teraz się robi jakieś tam pozycjonowanie za dwieście złotych, nie? Jakby to, to przepalona kasa. Więc to nie ma sensu. Ja bym szukał wiedzy na początek, poczytać, czy pójść gdzieś na jakąś konferencję, zrozumieć w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, bo jest to złożony świat, bo z jednej strony to jest właśnie to jest trochę taka kompleksowa rzecz, ten influencer marketing, bo z jednej strony mamy tam social media, czyli po prostu media, tak? Musimy wiedzieć, czym się charakteryzuje Instagram, czym TikTok, czym YouTube, no bo jeżeli chcemy przekierować na stronę internetową, a wykupimy tylko post na Instagramie u kogoś, no to tam nie ma linku klikalnego, trzeba y, y, zrobić Insta Stories, tak, żeby był ten swipe up. Więc to są takie y, y, dosyć ważne rzeczy z perspektywy potem e-commerce'u, no bo to wszystko, te kliki, przekliki, to się wszystko liczy. Y, albo zrobić sobie po prostu szkolenie. W sensie ja bym sobie wykupił szkolenie, to mówię z takiej perspektywy osoby, która gdzieś tam robiła kiedyś startup i była w jakimś programie akceleracyjnym i to, co się dowiedziałem na początku, że maksymalnie ile możesz robić sam na początku, to rób sam, żeby mieć tę wiedzę o tych wszystkich mechanizmach. Bo jeżeli od początku zaczniemy sobie wypychać te kompetencje gdzieś na zewnątrz, to nie będziemy mieli cały czas pojęcia, czemu coś się stało, a czemu coś nie działa. Co no, szczególnie w przypadku e-commerce'u znowu, no, gdzie te, te, te cyfry są ważne, tak? Gdzie ta analityka jest ważna, jest bardzo istotne.
Więc ja bym najpierw szukał wiedzy samemu, albo przy, przy jakby my świadczymy coś takiego. Jak do mnie się odzywają małe firmy, mniejsze i chcą u nas kampanię, to ja im od razu mówię, że słuchajcie, nie zrobimy wam tej kampanii, ale możemy się spotkać na godzinę, dwie. Często robię to tak pro bono, i, i bo jakby sam kiedyś byłem małym biznesem, więc jakby rozumiem ich ból, ten takiego zagubienia troszkę w tym świecie internetu. I, i po prostu im mówię, na co mają zwrócić uwagę, jakich narzędzi użyć, no bo też, no tak jak to mówiłem, jedna rzecz to są media, że te platformy się czymś różnią, druga rzecz, że to są twórcy, którzy niektórzy są, niektórzy są z nich uczciwi, fajni i, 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 i bardzo dobrze się z nimi współpracuje, a niektórzy niestety na tej fali popularności tego całego zawodu, jakim jest influencer marketing, często stosują nieuczciwe praktyki, gdzieś tam pompują swoje konta poprzez kupowanie followersów, kupowanie lajków i osoba, która nie ma w tym doświadczenia, może się naciąć na taką współpracę. I może też nie wiedzieć, komu trzeba płacić, a komu nie. Taka ciekawostka. Kiedyś trafiłem do biura, byłem w biurze, gdzie to tam z tego biura korzystał Robert Lewandowski i urodziło mu się pierwsze dziecko i zaprowadzono mnie do tego magazynku i w tym magazynku było chyba czternaście czy ileś naście wózków, bo w te firmy wysyłałem po prostu wózki, bo myślały, wiesz, że w barterze, że on tam gdzieś tam Ania Lewandowska czy Robert pokażą na zdjęciu ten wózek, a te wózki wszystkie stały w tym. Nie wiem, co się z nimi stało, ale to mi zapadło w pamięć, więc takie też na ślepo widzisz, nawet jak w barterze to byśmy chcieli, no to musi być przemyślane. To, co ja bym rekomendował, to na pewno na początku nawiązywanie takich relacji, ale to wymaga dużo czasu w sensie takim przejścia przez ten internet i naprawdę znalezienia fajnych, jakościowych kont ludzi, w sensie kont ludzi, którzy tworzą fajne treści, gdzie ten stolik będzie pasował, ten rustykalny, gdzie ten klimat będzie fajny, gdzie zobaczymy, że to konto naprawdę przyciąga odbiorców, że to konto też prowadzi jakieś kampanie, znaczy, że może to działa u nich i nawiązał z nimi relacje, czyli nie wysłał im ten stolik, ale może zaprosiłbym ich, ale to jest, mówię, no, to jest taka moja wizja idealna, tak? Ja to, co ja bym zrobił, tym zaprosił e, takiego twórcę do nas, do tego garażu, pokazał, z jakiego drewna to robimy, jak to robimy, jaka jest technologia, czemu nasze meble są ładne. E, Bo te relacje naprawdę nam potrafią potem zbudować e, takie, znaczy zbudować, takie relacje pozwalają nam potem bezkosztowo w sensie pie, pie, pieniędzy zrobić coś fajnego.
Znaczy chyba najfajniej, jeśli ktoś, jeśli wysyłamy coś komuś reklamowo i on faktycznie z tego uży-, używa tego na co dzień, to chyba jest sukces, bo faktycznie ten produkt trafia. Ale bym nawiązał do tego, co powiedziałeś na początku, o tym, że zainwestowałeś w tą edukację na samym początku.
No faktycznie wydaje mi się, że to jest chyba najważniejsze, co na razie tutaj padło z tej sceny, no bo też trzeba wziąć pod uwagę to, że no ty mówisz, że kiedyś wchodziłeś w startupy, tak? Jeśli tak samo jest z e-commerce, jeśli ktoś zaczynał ten e-commerce dziesięć lat temu, no to poziom, ilość narzędzi, mediów i tak dalej była znacznie niższa, ona rośnie właściwie lawinowo każdego dnia. Ja codziennie dostaję jakieś newslettery z automatyzacjami, kolejnymi portalami, gdzie koniecznie musisz być, żeby to działało. No dobrze, ale załóżmy, że okej, uzbierałem jakiś budżet, faktycznie gdzieś tam sensowny, po tych szkoleniach dowiedziałem, że to jest coś, gdzie można podziałać. No i teraz co ja powinienem zrobić dalej? Powinienem szukać na własną rękę influencera, no bo przecież nie oddam prowizji złodziejskiej <laughs> agencji, tak? Że oni nic tam nie robią, tylko maile wysyłają. No czy faktycznie jednak pójść do tej agencji, no bo ciekawe jest też to, co powiedziałeś, że nie wszyscy influencerzy są po tej jasnej stronie mocy. O, może w ten sposób to, to powiem.
Mhm.
No i wydaje mi się, że chyba dla kogoś nawet po szkoleniach z jakąś tam wiedzą w internecie, jak przeglądam wszystkie social media, ale no nie jestem pewien, czy ja bym sobie dał radę z wytypowaniem kogoś, kto jest okej. Myślę, że chyba współpraca, doświadczenie z tymi ludźmi też jest tutaj istotne.
Ja powiem z perspektywy pięciu lat, odkąd prowadzę Tears of Joy i robimy kampanie influencerskie, to nie problemem jest to sprawdzenie, czy ktoś jest wiarygodny, czy nie, bo to można naprawdę, dałbyś mi konto, a jestem na oko w stanie tak organoleptycznie szybko sprawdzić i się nie będę mylił w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czy to konto jest wiarygodne, czy nie jest. Ale problemem jest to, że my zawsze taką metaforę robię. Jeżeli współpracujesz z pięcioma influencerami, to jest tak, jakbyś wysłał brief do pięciu agencji reklamowych, gdzie prosisz ich o stworzenie jakiejś kreacji, tak? Która zawiera zdjęcie czy wideo i też jest kopii. No i oni coś przygotowują. Problem tkwi w tym, że jeżeli wysyłasz briefy do pięciu agencji, to tam są akanci, którzy odbierają telefon, odpisują na maila, umawiasz się z nimi, podpisujesz umowy, wszystko jest ok, dajesz poprawki, oni to wprowadzają. Generalnie tak działa agencja, nie? A jeżeli robisz to z influencerem, no problem tkwi w tym, że wysyłasz mu coś, a on po pierwsze ci nie odpisze, bo nie ma czasu albo zapomniał, wyśle ci coś, jeżeli ty dasz uwagi, to on powie, że nie, bo to jest niezgodne z jego wizją prowadzenia konta czy coś. No i, i ten czynnik ludzki tu odgrywa największą rolę. Czynnik ludzki, czyli też i czas. Widzę, no, med, no, normalna kampania mediowa, no to wysyłasz kreację do domu tam mediowego, on to wyświetla, nie wiem, ustawiasz kampanię w Google, klikasz, to już się dzieje. Tutaj ten czas poświęcony na to jest kluczową rzeczą. Jeżeli masz czas, jeżeli macie czas w danej organizacji, żeby to samemu robić, ja bym to robił sam. Jeśli tego czasu brakuje, no to wtedy za to się płaci te kilkanaście, kilkadziesiąt procent prowizji, tak, w sensie tych kosztów, yy, które są duże dlatego właśnie, no, że jest tam dużo tej pracy z tymi twórcami, bo trzeba ich znaleźć. Jeżeli chcemy znaleźć pięciu twórców, to przeglądamy, zakładam, z około z pięćdziesiąt kont, odezwiemy się do dwudziestu, odpisze nam dziesięć, z czego my właśnie z tymi pięcioma się tam dogadamy, bo będzie nam to pasowało. Nie? Więc y, to jest dużo pracy przy tym. Potem właśnie jest ta wysyłka treści, w sensie wysyłka tych materiałów, poprawki, to wszystko, to wszystko trwa.
Dobra, szybkie pytanie. Wiem, że pewnie ciężko będzie odpowiedzieć jednoznacznie, ale gdybyś miał do dyspozycji duży budżet faktycznie reklamowy, influencerski, no to zdecydowałbyś się, czy zaleciłbyś współpracę z dużą ilością małych influ, czy wziąć jednego dużego, potężnego influencera?
No a tu, tu mamy różne cele też tych kampanii, bo mamy kampanie, które przygotowujemy dla klientów i to są duże nazwiska yy, i wtedy sobie budujemy szybko zasięg yy, i budujemy sobie. I też te duże nazwiska mają za sobą coś takiego jak taką celebryckość trochę, tak? No tutaj już patrzymy na ten wizerunek bardziej, czy ten wizerunek nam się klei do marki, ale wykorzystujemy z małych influencerów i też jakby widać to, yy, że rynek idzie w kierunku tych mniejszych twórców, bo oni my bardziej angażują tych swoich odbiorców. W sensie, no jeżeli mamy konto, które ma milion od, odbiorców, followersów, nie wiem, tam subskrybentów, no to oni jakby są tym jednym z miliona i to nie jest takie aż tak szczególna więź. Jeśli śledzimy kogoś, kto ma tych followersów pięć tysięcy czy dziesięć tysięcy, tam rzeczywiście ten twórca też czuje jakby i też zależy mu na tym, żeby budować tą społeczność, więc moim zdaniem on tam bardziej się angażuje, bardziej się utożsamia też z tą widownią, bardziej ją też czuje i ona też jest jak najbardziej zbliżona tej osobie. No wiesz, jeżeli mamy Roberta, znaczy to nie jest influencer, to jest celebryta, który ma konto na, na item, ale znowu skorzystam z jego nazwiska, co ja się podciągnę na nim.
Róbmy zasięgi, także
No to jego śledzi tam kilkanaście milionów osób, tak? Nie wiem ile, ale zakładam, że tak. I, i więc kto, kto tam jest tą grupą? Jeżeli ta grupa się, im większa grupa, tym bardziej ta grupa jest zbieżna z demografią całego Instagrama, tak? Więc tam po prostu to nie są też fani yy, tylko i wyłącznie piłki nożnej, tam są wszyscy, tam może być i moja żona, yy, tam może być twój kuzyn, nie wiem, ciotka, wujek, wszyscy, szwagier od mebli, jakby to wiesz, jego śledzą ten, ale jeżeli mamy konto Majsterkowicza, yy, który pokazuje ciekawe sposoby, jak montować meble z takich tutaj skrzynek, które, które stanowią tutaj element tej scenografii, no to jego śledzą już raczej osoby, które są zainteresowane takim majsterkowaniem, tak?
szwagier od mebli.
I, i może to jest ta właśnie grupa, do której warto uderzyć. Jeżeli takich majsterkowiczów znajdziemy sobie dwudziestu, którzy mają tam tych kilkanaście tysięcy, kilka tysięcy followersów, to zbudujemy już bardzo fajny zasięg w tej grupie. A jeśli mamy jeszcze narzędzia takie, które na przykład my mamy i pozwalają nam sprawdzić współoglądalność, to też mamy pewność, że dobierzemy takich, którzy, których ta współoglądalność jest na niskim tam poziomie i wtedy sobie budujemy ten zasięg, tak? Nie.
O, to jest ciekawe. No to jest, to jest ciekawe faktycznie, żeby nie docierać ciągle do tych samych ludzi, którzy gdzieś tam, myślę, że to jest ciekawy case.
Szczególnie w niszowych tem- tematach, prawda?
Tak, też myślę, że to jest taki ciekawy case, bardzo no, chyba popularny ekipa Friza, chyba każdy wie, to faktycznie każdy z członków tej, który ma kanał swój z influencerem, ma ten sam zakres jakby, tak, są audytorium, więc faktycznie to jest dość ciekawe.
Audytorium.
A powiedz mi, gdybyśmy mieli tak podsumować sobie ten temat influencerów, według ciebie najbardziej dziwna, nietrafiona kampania influencerska, mi się kojarzy mocno Ania Rubik jedząca czekoladę. To było dla mnie takie mega dziwne, bo wiem doskonale, że ona na pewno nie jada tej czekolady na co dzień i od razu czułem tam po prostu jakiś taki, no tą sprzedaż bardzo mocną, że to nie jest coś, co ona robi na co dzień.
Mhm. Znaczy ja nie będę tobie rzucał kampaniami, bo od tego są inne osoby, które możesz znaleźć łatwo na Twitterze, które tam się zajmują wyszukiwaniem i hejtowaniem tych kampanii influencerskich.
<laughs> Obserwują dokładnie, tak.
Ja uważam, że no, no widzimy czasem te nietrafione kampanie. Też czasem do nas, do nas klienci przy, przychodzą z takim pomysłem na kampanię, który czujemy, że to, że, że to nie zadziała. Jakby nasza w tym rola, żeby tego uniknąć. Choć pokusa pewnie właśnie jest taka na rynku, bo jak ktoś dostanie duży brief, w sensie dużo pieniędzy, no to tam mówi, dobra, trudno, nie? I, i tak to jest też z, twór, z twórcami, bo jeżeli jest jakiś twórca i widzi nagle, że może zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych za jeden post, no to, no to zjesz tą czekoladę.
No tak, no to prawda, też, też bym, ja bym chyba na dietę mógł przejść nawet jakąś, mam wrażenie, dla <laughs> za odpowiednie pieniądze. E, Okej, ale już tak zupełnie podsumowując influencerów. E, influencerzy, gdzie byś określił, w jakim sektorze? To jest brand awareness, product awareness czy sprzedaż?
E, Tutaj jest też Kamil Bolek dziś obecny, więc nie mogę powiedzieć, że to jest tylko brand awareness. Na pewno też jest sprzedaż, bo on zaraz powie, że ten... No ale nie, bo to wszystko robi, nie? Jakby, e, oczywiście, że najłatwiej jest zbudować brand awareness e, i, i jakby te kwestie zasięgowe, wizerunkowe, to najłatwiej jest z tymi twórcami zrobić. Trudniej jest zbudować sprzedaż, ale to wynika z wielu czy, czynników. No jest taka firma trzyliterowa, która sprzedaje buty i oni mają wewnętrzny dział tych influencerów pod kątem performance sprzedaży. I oni to robią, ale to polega na tym, że oni tę bazę cały czas aktualizują. No i to nie jest tak, że oni trafiają nagle i oni wiedzą, że ten sprzedaje, a ten nie. Po prostu trzeba to testować. I to tak działa, jeżeli chodzi o sprzedaż, no bo to, że ktoś dobrze sprzedaje kosmetyki, to nie wiemy, czy dobrze sprzeda buty. To, że ktoś dobrze sprzedaje myszki gamingowe, nie wiemy, czy dobrze sprzeda kartę graficzną. To jest niestety, tam jest dużo takich nie, niewiadomych i na to trzeba mieć pieniądze rzeczywiście, żeby sobie to potestować.
Okej, no powiedzieliśmy troszeczkę z kim, no to teraz by to powiedzieć gdzie, bo tutaj też jest dość ciekawy wątek, troszeczkę rozmawialiśmy przed rozpoczęciem nagrania. No faktycznie cały czas się słyszy, że Facebook powolutku gdzieś tam odchodzi w zapomnienie. No ja śledzę mocno akcje giełdowe, no nie wygląda to najlepiej, Facebook mocno leci, TikTok rośnie. No i faktycznie czy nie doszło znowu do tego elementu, jak to jest z naszą klasą, że tam, gdzie pojawiają się rodzice, to dzieci stąd odchodzą, szukają nowego medium. No i teraz faktycznie jak to jest z tym Facebookiem, jeżeli ja chcę, prowadzę kampanię dla młodzieży, to powinienem nadal inwestować w Facebooka, czy powinienem już być tylko na TikToku? No i też pytanie, czy na tym TikToku robić taką reklamę płatną, czy faktycznie tam tylko influencer marketing powinien funkcjonować?
Okej, więc ja nie jestem specjalistą od kampanii takich performance, ale jakoś tam z mojego doświadczenia i tego, co sobie obserwuję, to po pierwsze tak, to, że młodzieży nie ma na Facebooku, to wcale nie oznacza, że nie ma jej w, w, w mecie. To znaczy oni są na Messengerze na przykład cały czas i kampanię na Messengerze możesz robić. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, spotkasz bardzo dużo biznesów, które ci powiedzą, że cały czas robią kampanię na Facebooku i na przykład na Instagramie im to nie działa, a na Facebooku im to żre. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie wiem, ale rzeczywiście TikTok no, jest taką nową siłą i to już nie można tak udawać i uznawać tego za, za ciekawostkę. Jest czymś, co się rozwija prężnie i to nie jest tylko dla nastolatków, bo jeżeli tu byś się przeszedł po tym korytarzach i spytał się ludzi, kto ma TikToka, no właśnie. Ja miałem, nie mam, miałem dwa dni, skasowałem.
Pożeracz czasu, czy nie znalazłeś tam dla siebie nic?
Pożeracz czasu, czasu plus, no tak, tak, pożeracz czasu, tak to nazwijmy. I więc tam ci ludzie są coraz starsi. TikTok jest bardzo trudny, jeśli chodzi o reklamę. Mieliśmy klienta, który przysłał nam materiał wideo, on był taki prawie jeden do jednego wzięty z Instagrama, żeby go pokazać na TikToku. My powiedzieliśmy, że, że ten materiał, bo to miał iść po prostu na reklamę, paid, tak, że przerobimy ten materiał i przerobiliśmy go i okazało się, że to była jedna z lepiej tam performujących, brzydkie słowo, przepraszam, kampanii na TikToku, tam wyróżniona, ble, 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 ale chodzi o to, że ten TikTok jest specyficzny. I ja bym nazwał to tak, że jeżeli chcesz wejść na TikToka, w sensie jakbym powiedział, jakbyś miał firmę, nawet ten ty z tym swoim szwagrem z, z, z garażu, jakbyście mieli założyć fanpage, robić posty, to byś po prostu wiedział, jak to się robi. Że masz post, jakąś ramkę dodasz, nie wiem, piszesz coś, nie? Na Instagramie też wiesz, ale jakbyś miał na TikToku prowadzić konto, no nie wiedziałbyś, jak to zrobić. Zakładam, ale jak tak pewnie jest.
No tak, tak, bo tam faktycznie nie ma jakby tej treści, no można wrzucić jakiś tam mały tekst na, na samo wideo, no ale to faktycznie w trzech, czterech słowach trzeba przekazać bardzo dużo.
Dla mnie TikTok był pierwszą platformą, gdzie nie wiedziałem, jak stworzyć treść. To znaczy wiem, jak napisać tweeta, jak nawet film na YouTubie zrobić, bo montowałem tam dla mojego syna jakieś, jak otwiera Super Zinksy, jak tam post, ale na TikToku no to jest bardzo specyficzne medium, tam trzeba mówić po TikTokowemu.
I problem tkwi w tym, że to oznacza, że te wszystkie brandbooki, brand safety, które mają marki, nagle trzeba wyrzucić do kosza albo zamknąć oczy i, u, i, i, i uważać, że tego nie ma i jakoś tam to będzie. No bo odbiorcy szybko weryfikują jakby, czy coś jest tam rzeczywiście. Tak, no na początku też tak było z, z YouTube'em, to jest ciekawa rzecz. Czyli marki wchodziły tam na YouTube'a w erze tej takiej początkowej, gdzie byli vlogerzy, którzy kręcili vlogi na tle ścianki, meblościanki jakieś, było słaba jakość wideo, słaba jakość dźwięku. Ludzie to oglądali, kochali to za, za autentyczność, za taką wiarygodność, po prostu słuchali nowych twarzy. A marki wchodziły tam i z materiałami jak do telewizji. W sensie to było wszystko wymuskane, telewizyjne, nudne po prostu, tak? No i, i, i marki zrozumiały to z jednej strony i zaczęły robić to bardziej YouTube'owo, z drugiej strony sam YouTube się sprofesjonalizował i teraz ci vlogerzy już nie kręcą na tle ścianek, mają fajne oprawy, jakieś tam, nie wiem, scenografia, super dźwięk, wszystko jest, wiesz, więc teraz też już nie, nie zrobisz tego.
Tak, światło, mnóstwo rzeczy się dzieje, tak.
I to samo czeka TikTok, nie? No teraz TikTok właśnie jest taki nieprofesjonalny, tak byśmy to okiem takiego...
Tak, właściwie ring lighta wystarczy postawić na statywie i, a to i tak jest dużo.
Tak. A nawet i, tak, nawet i nie trzeba, nie?
<laughs>
I, i, i wiesz, i teraz, i, i więc z jednej strony to, to idzie w tę, znaczy to zaczyna być od tej strony, jeżeli chcemy tam wejść, to też musimy to tam być tacy, z drugiej strony też to będzie się profesjonalizowało, zakładam, i tym markom będzie trochę łatwiej, znowu tam wejdą, yy, no i to jest, wiesz, to jest tak, wszystko działa, jak są fale na oceanie, masz surfera, czyli taki surfer sobie szuka falę, która będzie większa, potencjalnie największa i na nią wskakuje, sobie na niej płynie. I, i tak samo jest z mediami społecznościowymi, czyli pierwszą falą był sobie Facebook, potem wrosła fala Instagrama, zaczęła rosnąć, na nią skoczyli, teraz ta fala gdzieś tam się załamuje, no i powstaje nowa fala TikToka, nie? I ci pierwsi zawsze, którzy tam skoczą, mogą na niej najdłużej popłynąć, najwięcej skorzystać z tego.
Okej, dzięki za przybliżenie nam trochę tego świata, bo faktycznie no, nie jest on łatwy, jest często trudny do zrozumienia dla samych specjalistów, dopiero dla osób, które nie są zaangażowane w te światy bezpośrednio. No ale przede wszystkim wydaje mi się, że możemy podsumować jako w ten sposób: zdobywajcie wiedzę, analizujcie, jeśli nie wiecie, to pytajcie lepszych od was w tym zakresie.
Są, to skorzystam, autopromocja będzie. Mamy takie wydarzenie, które nazywa się Środa. Jest to wydarzenie, które jest w offline, bo tak lubię, w sensie spotykać się z ludźmi, ale też jest streaming. Najbliższe będzie dwudziestego pierwszego września w Centrum Kreatywności Targowa w Warszawie. I to wydarzenie jest cykliczne, jest to miesiąc, no co półtora, co dwa miesiące, jakoś tak sobie, jak tam się zbierzemy, to tak to robimy. Wydarzenie jest generalnie bezpłatne, jest darmowe piwo, więc można też przyjść.
No to <laughs> jedziemy.
I to wydarzenie po-, początkowo robiliśmy jako wydarzenie dla twórców internetowych, bo tam mieli się spotykać, bo moim zdaniem takie, szczególnie dla, dla tych, którzy tworzą w in-, w internecie, Konferencje raz w roku to za mało. To się, tyle się dzieje, że, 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 że tam się tyle zmienia, że warto o tym cały czas gdzieś tam mówić. Teraz będziemy mieli edycję, która będzie bardzo mocno dotyczyła pionowego wideo. Reelsów, TikToka, trochę meta będzie Versum, bo tam będziemy też mówili o awatarach różnych. Więc polecam, bo to jest, a właśnie, no bo myślałem, że to jest dla twórców, ale zaczęli pojawiać się marketerzy, zaczęli pojawiać się po prostu ludzie, którzy tworzą w internecie, teraz w internecie każdy tworzy. Także jeżeli ktoś chce takiej darmowej wiedzy od mądrzejszych od, od, ode mnie, bo tam nie ja występuję, tylko występują ludzie, którzy, szukamy mądrych ludzi, którzy występują, to zachęcam. I, i takich wydarzeń jest sporo. Czwartki social media to też jest bardzo fajna inicjatywa. Tu gdzieś widziałem przedstawicieli takiego, ona jest w różnych miastach, więc warto sobie wejść na czwartki tam social media też pośledzić, bo może w twoim mieście gdzieś tam można sobie przyjść, posłuchać, popytać. No.
Dzięki za autopromocję. Myślę, że no jak najbardziej zachęcamy. No i to jest darmowa wiedza. No jakbyście chcieli faktycznie skorzystać z wiedzy mocno profesjonalnej, dowiedzieć się, co jest pięć, jak pracować z influencerami, ewentualnie coś zaplanować, no to Tears of Joy i Łukasz, myślę, że, że chętnie telefon podniesiecie, czy na Messengerze odpiszecie, żeby porozmawiać o biznesie już konkretnym.
Zapraszam. Nie zostawiamy nikogo bez odpowiedzi.
Super. Wielkie dzięki w takim razie za wizytę w naszym mini mobilnym studiu. No i życzę Ci dalszego udanego pobytu na becie. Baw się dobrze i do zobaczenia gdzieś tam w tłumie.
Dziękuję wzajemnie. Poranków bez kaca.
<laughs> Dzięki.